Z okazji stulecia znanego polskiego reżysera Wojciecha Jerzego Hasa Senat R P rok dwa tysiące dwudziesty piąty ustanowił Rokiem Hasa. W czwartek we Wrocławiu odbyły się uroczystości przygotowane przez Instytut imienia Jerzego Grotowskiego Zawsze Has – obchody roku Wojciecha Jerzego Hasa. Z tej okazji nadano jego imię jednemu z wrocławskich tramwajów oraz na Oławskiej otwarto wystawę plenerową. Wieczorem w Centrum Sztuk Performatywnych Instytutu Grotowskiego Wanda Ziembicka-Has, żona reżysera, została uhonorowana odznaką Zasłużony dla Kultury Polskiej, którą wręczyła Anna Żabska, wojewoda dolnośląska.
Szanowni Państwo, więc tak już uroczyście już podejdę do samej odznaczonej, wręczę jej ten, to odznaczenie w imieniu Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Zrobić. Tu na sali przede wszystkim obecni są ci, którym wiele rzeczy zawdzięczam. Pani powiedziała sześćdziesiąt lat, bo ja tak napisałam, że prawie sześćdziesiąt lat, tak miałam kilkanaście lat. Chodziłam do technikum księgarskiego i postanowiłam zorganizować teatr dla tych dziewczyn w większości tego technikum, które na piątym piętrze w Pedecie się mieściło, żeby chodzić do teatru i tworzyć teatrzyk. I, i tak się stało. I, i, i dowiedziałam się, że w Wojewódzkim Domu Kultury przy Mazowieckiej znany mi już w ten czas ze świata kultury, bo się ze szkołami spotykał, Marek Koterski, tak, ten Koterski od Świra. I ześwirowaliśmy młodzi razem z nim, bo założył teatr Sylaba. I potem z tej Sylaby przeszłam do Kalambura, zagrałam w światowej prapremierze Zegarów Łubieńskiego i do dzisiaj pamiętam taką piękną kwestię. Paulinka w pełnej krasie paraduje, gniesie, kusi, z bardzo wolna sunie osią gabinetu. I to były takie dialogi nas pojedynczych, gdzie grałam z Dzieduszycką i, i z Jurkiem Bielunasem, i z Gerczakiem, a potem założyłam się w tym kalamburze, żebyście wiedzieli, bo ta droga nie była łatwa, że ja się dostanę do szkoły teatralnej. Nie chciałam być aktorką, nie jestem aktorką, ale mam tytuł magistra sztuki teatralnej, dlatego że chciałam zobaczyć, jak ten teatr i ci ludzie wyglądają, bo zawsze marzyłam o tym, żeby pisać o teatrze, inspirować ten teatr na różne wydarzenia obok. No i powiem wam tylko jedno, że, żebyście wiedzieli też, jaki <laughs> mam charakter, bo ci, co ze mną na co dzień pracują, szczególnie radni osiedlowi, ci z rad miasta, gdzie byłam dwa u Dutkiewicza radną miasta i wiceprzewodniczącą Komisji Kultury, że trzeba prowokować pewne sytuacje kulturowe, moralne też. No w ogóle trzeba istnieć i podążać jakby za tym, co może coś dobrego przynieść. I dlatego tak sobie pomyślałam, Boże, stąd moja obecność w Towarzystwie Miłośników Wrocławia od kilkunastu lat. Jest tu pan Zbyszek Magdziarz, dobrze, że pan przyszedł, bo ja tam założyłam, pani wojewodo, <laughs> sekcję ludzi zakręconych. I jest to sekcja, która się bardzo udziela, ale martwi mnie, że połowa jest tylko zakręconych, połowa się nie kręci, ale niemniej jednak jest to zwariowana sekcja i coś się e, dzieje. Ja jestem wychowanką również Teatru Grotowskiego. Ja cztery lata byłam u Grotowskiego na stażu. Kolega dyrektor Instytutu Kultury, aktor, reżyser, również związany i poznał pana, pana Grotowskiego, zwanym pospolicie przez nas Grot. Byłam na tych stażach, które najpierw trzeba opłacać, bo ja pracowałam w radio. On nie udzielał nikomu wywiadu. Ale jak już byłam w telewizji i go poprosiłam o to, to udzielił mi. Jest taki reportaż, Grotowski we Wrocławiu dostaje honoris causa i on tak mnie przytula na końcu i mówi, moja zwariowana Wandzia. I to wariactwo jego przełożyło się na moje życie, bo to jest takie wariactwo psychiczne. Ja nigdy w życiu nikomu nie dokuczyłam, aczkolwiek potrafiłam przygadać.
I kłócę się czasami o pryncypia, o to, że krzywdzeni są ludzie, niedoceniani, szczególnie starzy. Przede wszystkim chciałam podziękować mojej koleżance z zarządu ZASP-u, bo jestem pięćdziesiąt lat w ZASP-ie, teraz pisali mnie w czerwcu na zjeździe ogólnopolskim do tej księgi, że pięćdziesiąt lat, że ona mnie dopisała, bo zgłaszała dwie osoby do nagrody kilka lat temu i dopisała mnie. Nie wszystko mi się udaje. Mam dużo wrogów, antagonistów, którzy mówią, pani ze sądu musi to zrobić. Tak się odzywają czasami. Ale no to ja spróbowałam i zrobiłam sama, prawda? Dużo rzeczy ci zaproponowałam i zrobiliśmy, jesteśmy szczęśliwi, bo zaproponowałeś konkurs. Dzisiaj tu przyjechali ci, którzy otrzymali te nagrody w tym. Proszę idźcie na Oławską tuż przy fontannie. Jacy zdolnych mamy młodych ludzi. Naprawdę, Has by się ucieszył, jakby zobaczył te plakaty. I ja myślę, że, że tak powinno być, a poza tym dużo jest takich pomysłów, na które trzeba czekać. A poza tym, wie pani, mnie i państwu młodzi i trochę starsi ode mnie, bo zbliżam się do osiemdziesiątki. Wiem, że nie wyglądam, ale nie paliłam i nie piję. I, <laughs> chociaż czasami lubię napić się koniaczku. No jest coś w nas, w nas powinno być światło. I ja tego Państwu bardzo życzę, żebyście wszyscy y, mieli to światło, chęć tworzenia, bo pragmatyści amerykańscy twierdzili, napisali to w swoim projekcie, jak tworzyli Amerykę, że jeśli umiera kultura, umierają państwa. Umiera państwo. Bo wraz z, z, ze staczaniem się państwa, zanikiem pewnych budulców, zanika kultura. A do czego prowadzi, to teraz trochę w Polsce jesteśmy świadkami. No dzisiaj najważniejszy był to, że bohaterem był Has. Zamknięcie jakby roku Hasa we Wrocławiu. Gościem przecież była pani marszałek Senatu Rzeczypospolitej Małgorzata Kidawa-Błońska. Niestety nie została na spektaklu, bo Warszawa wzywała, ale przyjechała dzisiaj rano, była na wystawie prac nagrodzonych w konkursie takim plastyczno-malarskim, jeśli chodzi o twórczość Hasa. Młodzi się wypowiadali. Ja nawet ufundowałam nagrodę prywatną, bo mało było nagród, mało pieniędzy. A poza tym to ważny dzień dla tego miasta, w którym Has zaczynał robić filmy. To powstały jego pierwsze filmy, przede wszystkim Pętla, gdzie szalał po Wrocławiu z Hłaską i omawiali ten film. Potem była Lalka i inne filmy. A poza tym Ważny dzień, tak jak ważny ten spektakl Kairos tutaj w Centrum Performatywnych Sztuk przy Księcia Witolda sześćdziesiąt dwa we Wrocławiu i te ptaki, które ważne były, one nam dzisiaj towarzyszyły, zaglądnęły nawet do tramwaju, ale nie do takiego, proszę, bilety do kontroli, tylko dzisiaj wyjechał na tory wrocławskie tramwaj, który się nazywa Has. Jest bohaterem po prostu w życiu prywatnym mój zmarły mąż, ale przede wszystkim artysta niepowtarzalny, doceniany w świecie. I dzisiaj tak trochę po tym Kairos wzięłam czarnego, bo ja w tym czarnym stroju to mi pasuje. Poza tym to taki dzień trochę wspomnień, trochę takich różnych refleksji nad życiem, które jest kruche i szybko mija. I się cieszę, że jest tramwaj, że jest dzięki mnie tablica, która powstała, <clears throat> kiedy byłam radną miasta Wrocławia u pana doktora Rafała Dutkiewicza, bo przyszłam do niego i powiedziałam, jest dwutysięczny tam któryś rok, zostaję radną. I ta tablica jest najpiękniejsza, najładniejsza, z prawdziwego brązu. Potem, potem byłam taka śmiała, że poprosiłam, żeby był obok niego jego przyjaciel Stanisław Lenartowicz, wielka postać polskiego filmu, ale także waleczny człowiek, bo był w A K wileńskim sądzony, siedział w więzieniu. Potem komuniści nie dawali mu robić filmów. No potem się znalazł Cybulski, który pisał do Hasa w liście, bo mam ten list, zachowałam, chociaż wszystko oddam do Muzeum Kinematografii, że co ty chcesz ze mnie geja zrobić, co ty, jak to tak, ty w żaboty mnie ubierasz, w koronki, a poza tym ja muszę być w okularach, bo chodzi oczywiście o rękopis znaleziony w Saragossie, a i zagrał, prawda, i bez okularów, i w koronkach, i genialna rola. I myślę, że duża część Wojciecha Jerzego Hasa jako twórcy, jako reżysera, scenarzysty jest tutaj we Wrocławiu, w mieście, w którym ja się urodziłam, w którym on mieszkał przecież zaraz, kiedy zaczął robić ten pierwszy film, to była pierwsza wytwórnia. Mam nadzieję, że kiedyś będzie się nazywała imienia Wojciecha Jerzego Hasa i takie mam na dzień dzisiejszy marzenie. Już nie chcę za dużo. Has był zamknięty, skromny, nie lubił pompy, nie lubił takiego No, takiego gwaru. Ten, on ciągle myślał to, co mu się śniło, przekładał na rysunki, bo on jest przecież malarz z wykształcenia. No i w ogóle taki dzień specjalny. Żałuję, że go tak czczą dopiero po śmierci. Ale cieszę się, że Ameryka i Scorsese, inni, Buñuel w swojej książce napisał, jaki ważny jest Has dla świata, dla, dla filmu, który on też tworzył. Także dziękuję wszystkim. Dziękuję kolegom, że zgłosili mnie do tego medalu w Zaspie i dzisiaj dostałam zasłużony dla kultury polskiej po dokładnych pięćdziesięciu ośmiu latach działania.